Tylko w ostatnich 5 latach doszło tam do ponad 40 wypadków i innych drogowych zdarzeń, ale wkrótce na drodze między Krzyżem a Drawskiem ma być bezpieczniej. Powstanie tam ścieżka rowerowa. Fundusz Dróg Samorządowych przekazał na inwestycje ponad 2,5 miliona złotych. Wojciech Wysopal.
Droga łącząca Krzyż z Drawskiem, niezwykle ruchliwa, niezwykle niebezpieczna. Teraz zostanie wybudowana tu ścieżka rowerowa.
Od lat jest tak, że obie te gminy wzajemnie się uzupełniają. Krzyż to ta gmina rozwinięta gospodarczo, my bardziej turystyczno. Więc zdecydowanie ten ciąg komunikacyjny dla mieszkańców jednej i drugiej gminy będzie bardzo korzystny.
Budowa ścieżki kosztować będzie prawie 3,5 miliona złotych, aż w 80% zostanie dofinansowana z Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych.
Jest to inwestycja od wielu lat oczekiwana przez mieszkańców, więc bardzo się cieszę, że te środki tutaj trafią. I na podkreślenie też zasługuje fakt, że środki są dystrybuowane do wszystkich samorządów, niezależnie od tego, jakiej opcji politycznej jest dany samorządowiec.
Ścieżka to inwestycja, o której samorządowcy myśleli już od ponad 15 lat, ale zawsze brakowało na nią pieniędzy.
Nigdy nie mieliśmy jakiejkolwiek okazji skorzystania z pieniędzy zewnętrznych, a nie było to w możliwościach finansowych bądź powiatu, bądź nawet transakcji wiązanej, czyli gmina wiejska Drawsko i Krzyż Wielkopolski.
Takie inwestycje pobudzają koniunkturę na rynku budowlanym.
Te środki finansowe pozwalają także na zatrudnianie firm, które lokalnie działają, po to, żeby w tym trudnym okresie czasu dotyczącym pandemii utrzymać rynek pracy.
Inwestycja ma zostać zrealizowana do końca 2022 roku. Przygotował Wojciech Wysopal.